Serdecznie nie pozdrawiam śmietnika DJ-a zasranego, który zażyczył sobie 100% pieniążków za granie na weselu, które nie mogło się odbyć z powodu epidemii wirusa. Ja rozumiem, że ludzie muszą z czegoś wyżyć itd., ale gościu absolutnie nie ma problemów finansowych i raczej powinien wziąć pod uwagę czynnik ludzki.
Na umowie jest informacja, że jeżeli odwoła pan imprezę, należy mi się 100% kwoty.
Ale pandemia.
Hajs albo widzimy się w sądzie.
Nie wiedział jednak, że jestem ultra podłym przelujkiem. Jestem w stanie tą jedną imprezą zniszczyć typowi karierę i w sumie życie też. Myślicie, że skoro dostał pieniążki, to pozwoliłby mu siedzieć w domu? Nie jestem przecież debilem XD. Chcę hajsu, to niech popracuje. Mam mega dużą rodzinę, a w niej mega dużo dzieci. Mega drących ryja. Mega mocno drących ryja. Skoro zatem nie mogłem zorganizować wesela na sali, zorganizowałem w domu Kinder Party XD. Co prawda, było tylko 9 dzieciaków, ale to i tak dużo. Jak na pokój 4 na 5 metrów. Najpierw gościu pytał, czy ma się stawić na umówionym miejscu. Odpowiedziałem, że nie. Już słyszałem tą radość w głosie, bo gościu miał jechać 150 km, także zgarnięcie pieniążków za darmo mega by go ucieszyło, ale powiedziałem, miejsce uległo zmianie.
Ja się zgodziłem grać na tamtej sali.
Ale w umowie jest zapis o możliwości zmiany miejsca. Zapraszam do bloku na ulicy Górnośląskiej 10/24. Mieszkamy na 7. piętrze.
I co kurde, w mieszkaniu mam grać? Pan oszalał chyba.
Zgodnie z umową jest pan zobowiązany zagrać w miejscu wyznaczonym przeze mnie. Zapraszam do domu. Szykuje się wystrzałowa impreza. DJ coś tam pobruczał, ale obiecał, że się zjawi. Od znajomego wiem, że miał nadzieję, że impreza skończy się szybko, bo umówił się na 22 z kimś na mieście. Nie wiedział, jakie piekło mu uszykowaliśmy. Godzina 17. Dzieciaki już tak drą ryja, że nie mogę wytrzymać, ale wiem, że cel jest jeden. Zniszczyć skurwielowi życie. Jak tylko zobaczyłem, że podjechał z tą masą sprzętu, poszedłem na górę zablokować windę XD. Opowiedziałem sąsiadom, jak wygląda sytuacja i obiecali, że nie będą robić problemów, jak winda będzie nieczynna przez 30 minut. Dzwoni domofonem, staje przed windą z tymi kolumnami, oświetleniem itd. i czeka. Schodzę do niego. Co za pech! Winda nie działa!
To kurwa biorę samego laptopa. Nie będę na siódme piętro z tym zapierdalał.
Ale w umowie jest zapisane, że zobowiązuje się pan przywieźć cały sprzęt, dwie kolumny, oświetlenie, stół itd. Chyba nie chce pan, żebyśmy musieli wyjaśnić te nieścisłości w sądzie.
Niech cię szlag.
Postanowiłem iść za nim i patrzeć, jak popierdala z kolumnami przez 7 pięter. Gościu mocno grubawy, także w chuj zabawnie to wyglądało. I ewidentnie w chuj się męczył XD.
Pomoże pan?
Nie chciałbym się zmęczyć przed imprezą. Ciężko wkurwiony wchodzi na górę, otwierają się drzwi do mieszkania i tam zaczyna się zabawa. Pisk tych małych skurwysynów niszczy jego uszy XD. Totalne przerażenie w oczach, ewidentne wkurwienie, cały czerwony i upocony ryj. Zapraszam, pokażę panu, gdzie ma pan rozłożyć sprzęt. Mały pokoik, a w nim stół w rogu i stare krzesło z tyłu XD.
Nie będę tutaj grał.
Ale umowa. Wściekły i przerażony, bluzgając pod nosem, zszedł po resztę sprzętu. Dzieciaki nazwały go lokomotywą bufem. Lokomotywą, bo dyszał jak szalony. A czemu bufem? To kurwa nie mam pojęcia. Ok, cały sprzęt przeniesiony. Gościu już chciał na złość zagrać sprośne disco polo, gdy nagle, zgodnie z umową, zgodził się pan grać nasz repertuar. Tutaj lista piosenek i pendrive, na którym je umieściliśmy, żeby nie musiał pan szukać. Na liście były tylko i wyłącznie dwie piosenki. Just Five, Kolorowe sny, Smurfy, Odlotowy czas, czyli Kolorowe sny w wykonaniu Smurfów z płyty Smerfne Hity 3. Proszę grać tylko i wyłącznie te dwie piosenki przez cały wieczór. W trakcie gier i zabaw również proszę o granie tych dwóch piosenek. Dokładnie takie same zasady tyczą się posiłku. Gościu mocno się zdziwił na widok tych dwóch piosenek. Na początku myślał nawet, że robota będzie łatwa. Zapętli wszystko i tyle. Ja wiedziałem swoje. Wiedziałem, że to jest jego koniec. Godzina 19. Kolorowe sny i odlotowy czas zdążyły polecieć już po 25 razy. Gościu ewidentnie dostaje świra, bo życzyłem sobie, żeby muzyka napierdalała głośno. Dzieciaki w międzyczasie drą ryja. Typ co jakiś czas dostaje w łeb, jakimś chrupkiem czy czymś. Godzina 21:30. Przyszedłem, żeby zaproponować karaoke. Gościu myślał, że to forma litowania się nad nim, bo po prawie 100 odtworzeniach kolorowych snów i odlotowego czasu można dostać pierdolca. Nic bardziej mylnego. Zgadnijcie, jakie piosenki były na karaoke. XD. Każdy dzieciak miał osobno wykonać kolorowe sny i odlotowy czas. Naszykowałem specjalnie linię melodyczną. Z czasem refren podśpiewywali na głos wszyscy. Godzina 0. Dzieciaki już zmęczone, ale nie po to trzymaliśmy je dzień wcześniej do trzeciej, żeby tutaj nam wysiadły. DJ umiera. Błaga o litość, ale nie ugiąłem się. Do drzwi dzwoni policja. Zgadzają się porozmawiać na klatce. I mimo tego wirusa i odwołania wesela, gościu życzył sobie całej stawki. Większość sąsiadów nie robiła problemów. Widocznie ktoś nie dostał informacji.
Dobrze, absolutnie rozumiemy.
Niech cierpi skurwysyn. Pójdziemy poinformować osobę, która złożyła zażalenie, jak wygląda sytuacja i więcej już tutaj nie przyjedziemy. Powodzenia. DJ się ugiął, przyszedł błagać o litość.
Proszę, nie daję już rady.
W umowie jest napisane, że zobowiązuje się pan grać do godziny 4 i o tej właśnie godzinie zamierzamy skończyć imprezę.
Ja już nie będę wtedy w stanie nawet znieść sprzętu.
W umowie jest zapisane, że jest pan zobowiązany zabrać sprzęt w przeciągu 30 minut od zakończenia imprezy.
A pierdol się, kurwa!
Godzina 3:17. Dzieciaki bawią się już tylko, kto głośniej krzyknie kolorowe sny. DJ nie daje rady, pakuje się i wychodzi. Bez pieniędzy, z chorobą psychiczną. Następnego dnia zniknął jego fanpage na Facebooku, a na dodatek na swoim profilu zmienił miejsce pracy na szukam pracy XD. Pamiętajcie, szanujmy się i kochajmy. W obliczu problemów wszyscy jesteśmy zobowiązani pomagać sobie nawzajem. Jesteśmy ludźmi i musimy o tym pamiętać.